Dobra. Znowu podejmuję czynności, aby utrzymać stan taki, że kanał ma więcej filmików jak sub subskrybentów. E, znowu przyszedłem na moją stację obserwacyjną, jest fajna okazja, bo tu na niebie wyrósł taki piękny cebek. Także dla świeżych pilotów info. Tak wygląda cumulonimbus. E, no, jak taką chmurę widać na niebie, to nie tylko pod nią nie latamy, ale generalnie się ląduje, bo taka chmura się może zrobić gdziekolwiek. Jak przejdę tu na drugą stronę, to tu widać resztki takich e, cebeków, które już chyba się wypluły z całej wody. Tam jakieś totalne e, resztki wody w nich pozostawały. No a tu widzimy, to jest dalej ten sam cebek, którego wam pokazywałem z drugiej strony. E, kawał dziada. No tu ciekawe, nawet widać, z drugiej strony nie było widać. Tu widać, że ma taką piękną podstawę, jak odciętą żyletką, także jeszcze to ssie powietrze spod siebie. E, no i tyle. Dziękuję, pozdrawiam przy tej pięknej pogodzie. Elonara, cześć i czołem.